No i siemanko moi drodzy, z tej strony standardowo Jankes. Dziś temat odnośnie wieczornego podjadania. Czy oby na pewno musimy podjadać? Jeżeli już tak, to jak to zrobić z głową? Także lecimy. Dobra, pewnie już się spotkaliście już nieraz z tym, z podjadaniem wieczornym. Łapie was ten taki głód, musicie coś zjeść. A dlaczego? Ponieważ macie totalnie beznadziejną dietę. No niestety, albo odżywianie. Jeżeli trzymacie się teorii, nie jedz po godzinie osiemnastej, no to jak możecie nie podjadać? Przecież to jest największa głupota. Organizm potrzebuje żywności tutaj dostarczanej cały dzień, a nie tylko do godziny osiemnastej. Jeżeli jesteście w diecie I F, gdzie macie ten przedział tutaj czasowy, spoko, ale jeżeli trzymacie się zwykłej, standardowej, zbilansowanej diety, nie ma czegoś takiego jak jecie do godziny osiemnastej. Ja ostatni posiłek spożywam półtorej, maksymalnie dwie godziny przed spaniem. I to jest najlepsze rozwiązanie, a nie jest do godziny osiemnastej, potem przychodzi ten głód i podjadamy. No i co? I później niestety, o, zjadłem sobie batonika, zjadłem sobie chrupka, no ale musiałem, bo byłem głodny. No jeżeli jesz do godziny niby tam z osiemnastej, to i tak, chcąc, nie chcąc, będziesz to podjadał. I nie ma po prostu innej opcji. Drugą taką rzeczą jest na pewno złe rozmieszczenie tutaj posiłki i kaloryczności. Dużo osób na przykład w okresie redukcji spożywa całą pulę, największy posiłek, na przykład śniadanie, później obiad i całą pulę kalorii spożywa tutaj na przykład do południa, do popołudnia. Potem na kolację zostaje jakiś mało objętościowy posiłek, zje ten posiłek, rozgląda się za dalszą częścią jedzenia i zaczyna znowu podjadać. Nie róbcie tego. Jeżeli w trakcie dnia łapie was, wiecie, że was łapie ten głód tutaj na kolację, spożyjcie mniejszą ilość kalorii w ciągu dnia. Zazwyczaj albo pracujecie, albo się uczycie, w szkole jesteście zajęci tutaj na lekcji, w pracy jesteście zajęci pracą, na pewno nie myślicie ciągle tutaj o jedzeniu. Także w ciągu dnia jesteście w stanie wytrzymać. Później wracacie do domu i wtedy się zaczyna ten problem. Także z rana zjedźcie mniej tych kalorii, a zostawcie sobie jeden większy posiłek tutaj w godziny wieczorne. To jest najlepsze rozwiązanie. Wtedy unikniecie tego podjadania. Ale dobra, jeżeli już ani to się nie sprawdziło, ani to, i tak musicie coś zjeść, bo po prostu no, macie taki kaprys. To teraz dwie rzeczy. Co wybrać? Wybrać to, czy wybrać to? No wybór jest jeden tylko prosty. Zostaje to. Owoców nie spożywamy. Dużo osób na tutaj przegryzkę, na podjadanie bierze owoce i twierdzi, że to jest dobre rozwiązanie, potem waga nie leci. A no przecież ja zjadłam tam pomarańcza, mandarynkę czy jakiegoś banana, no owoce są takie zdrowe. No niestety, ale gówno są zdrowe.
Owoce to są zwykłe cukry proste, także wybierajmy jak już coś warzywa. Papryki, pomidory, róbcie sobie jakieś sałatki tutaj, ale głównie z warzyw, a nie z owoców. Wtedy tak naprawdę nie wliczacie nawet tej kaloryczności do całej puli. W ten sposób wszystko jest spoko. Podjedliście, podjedliście z głową, było to planowane, bez wyrzutów sumienia możecie się tutaj położyć spać. Także takie najważniejsze kwestie, tak jak powiedziałem. Nie ma czegoś takiego jak niejedzenie po godzinie tutaj osiemnastej. Druga rzecz, rozplanujcie dobrze te posiłki. Mniej kalorii w ciągu dnia, zostawcie posiłek większy tutaj w godziny wieczorne, gdzie się zdarza to podjadanie. Jeżeli już musicie, ok, ale pamiętajcie, zróbcie to z głową. Nie to, że się rzucicie teraz na jedzenie albo sięgniecie po owoca i o, ja tylko zjadam owoca. No niestety, tak to nie działa. Mam nadzieję, że nie popełnicie tego błędu i potem się nie będziecie tłumaczyć tutaj głupimi wymówkami i wykorzystacie jak najbardziej w stu procentach ten materiał. Jeżeli się podobał, dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał i w komentarzach napiszcie propozycje tutaj na kolejne materiały. A ja się teraz z wami żegnam. Pioneczka. I spijam sobie kawkę.